Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w piątą niedzielę Wielkiego Postu. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg,
Witam, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
ksiądz Robert Muszyński. Co prawda w tym tygodniu spotykaliśmy się na diecezjalnych rekolekcjach wielkopostnych, więc może niektórzy mają przesyt naszych twarzy i głosów.
My, te, my siebie nawzajem też. <laughs>
Ale zapraszamy Was do rozważania metodą lectio divina jedenastego rozdziału Ewangelii Świętego Jana, wskrzeszenie Łazarza. Posłuchajmy tekstu. Był pewien chory, Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat, Łazarz, chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to rzekł: choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę, jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez dwa dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Rzekli do niego uczniowie: Rabbi, dopiero co Żydzi usiłowali cię ukamienować i znów tam idziesz? Jezus im odpowiedział: czyż dzień nie liczy dwunastu godzin? Jeżeli ktoś chodzi za dnia, nie potyka się, ponieważ widzi światło tego świata. Jeżeli jednak ktoś chodzi w nocy, potknie się, ponieważ brak mu światła. To powiedział, a następnie rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę go obudzić. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeżeli zasnął, to wyzdrowieje. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się, że mnie tam nie było, ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. A Tomasz, zwany Didymos, rzekł do współuczniów: chodźmy także i my, aby razem z nim umrzeć. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni spoczywającego w grobie, a Betania była oddalona od Jerozolimy około piętnastu stadiów.
I wielu Żydów przybyło przedtem do Marii, Marty, aby je pocieszyć po utracie brata. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, brat mój by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: wiem, że powstanie z martwych w czasie ostatecznym, w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Gdy to powiedziała, odeszła i przywołała ukradkiem swoją siostrę, mówiąc: Nauczyciel tu jest i woła cię. Skoro zaś tamta to usłyszała, wstała szybko i udała się do niego. Jezus zaś nie przybył jeszcze do wsi, lecz był wciąż w tym miejscu, gdzie Marta wyszła mu na spotkanie. Żydzi, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wyszła, wstała i wyszła, udali się za nią, przekonani, że idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, padła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu i rozrzewnił i zapytał: gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: usuńcie kamień. Siostra zmarłego, Marta, rzekła do niego: Panie, już cuchnie. Leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeżeli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić.
Kolejna niedziela Wielkiego Postu, przygotowania katechumenów do chrztu i to była też kolejna niedziela, właśnie kiedy ci kandydaci przechodzili swoje skrutynia, kiedy ci, którzy ich przygotowywali, dzisiaj można powiedzieć ojciec czy matka chrzestna w pewnym sensie,
I którzy gwarantowali też,
pomagali, tak, gdzie byli gwarantami ich nawrócenia, właśnie tą Ewangelię też wykorzystywali do tego, aby ich sprawdzić, na ile są przygotowani do przyjęcia chrztu.
czyli na ile w ich życiu widać ten triumf Chrystusa nad.
Czy spotkali właśnie zmartwychwstałego. I teraz cały kontekst jest ważny, nie?
I dzisiaj też na samym początku uderza, jak Jezus reaguje na wiadomość, które siostry podały do Niego o Łazarzu. Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. A Jezus daje diagnozę. Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. I przychodzi myśl do <laughs> dzisiejszej sytuacji.
<laughs> Ja tak sobie pomyślałem też, my chyba taką niekłamaną tą myśl u mnie też w głowie taka się pojawiła, nie? Że
Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, by dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. Pytanie, w jaki sposób?
Nasze cierpienie, nasza śmierć zostały przez Jezusa przemienione w miejsce spotkania z miłością Boga, z Jego miłosierdziem. Cierpienie i śmierć samo w sobie jest tragicznym końcem ludzkiego życia, ludzkich nadziei, ludzkich pragnień, aspiracji. Prawda? Wszystko się rozbija o grobową deskę. Tymczasem Jezus mówi, że jest inaczej. Prawda? Że nawet sama śmierć nasza została przemieniona w miejsce spotkania z Bogiem, który nas kocha i który sam wszedł w naszą śmierć.
i to jest ta piękna odpowiedź Pana Boga, bo mówi Pismo, że Bóg śmierci nie stworzył, prawda? W Księdze Mądrości czy, czytamy, więc On nie jest autorem tego wszystkiego, co nas w tym momencie otacza, ale właśnie widząc to cierpienie, bo nas kocha, nie może pozostać obojętnym Pan Bóg i z tego chce wy, właśnie wyprowadzić wiele dobra dla nas.
Dobrze to zrozumiał Franciszek z Asyżu. Wspominaliśmy już o tym, ale przypomnijmy raz jeszcze w tym kontekście, który w wieku czterdziestu dwóch lat, wycieńczony, schorowany, zupełnie ociemniały, Wtedy właśnie, kilka tygodni, kilka miesięcy przed śmiercią, układa ostatnie strofy pieśni słonecznej, w której jest i taka: pochwalony bądź Panie nasz Boże za siostrę naszą śmierć cielesną, przed którą nikt ujść nie zdoła. Przecież ona jest naszą siostrą, prawda? Siostrą naszego ciała, która oddaje nas w Twoje ręce. Taki jest sens, prawda? Dalej mówi, że ta śmierć, której naprawdę winniśmy się bać, to jest śmierć druga, czyli wieczność w odłączeniu od Boga. I to odłączenie zaczyna się już teraz. Natomiast śmierć cielesna, trzeba się z nią zaprzyjaźnić, dobrze do niej przygotować. Ona nas rzuci w ramiona Boga.
I, I właśnie tutaj dobrze robiona ta droga przygotowania do chrztu, o której mówiliśmy, katechumen, który nawraca się faktycznie całym sercem, na końcu tej drogi już słyszy ten krzyk tej Ewangelii: wyjdź, Łazarzu, z grobu, nie? Nie bój się. Nie zostawię cię w tej śmierci. Po to jestem w twoim życiu, aby cię wyzwolić.
Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ku chwale Bożej, by Syn Człowieczy został otoczony chwałą.
Śmierci, tak.
Chcę wtrącić jakby tutaj jeszcze jeden kierunek myślenia, który w czasie rekolekcji nam wychodził, że może właśnie ta chwała Boża objawi się w tym, że nasze domy, przez to, że zostajemy poprzez tę kwarantannę w domach, że nie wychodzimy i jeśli dom był tym miejscem profanum, wspominaliśmy o tym, że w domu można robić różne rzeczy i, i, i przeklinać, i, i, i napić się, i, i, i nienawidzieć, i kłócić, i tak dalej.
Mhm. I nienawidzieć, i kłócić się, i obrażać, i, i, i wiele innych rzeczy.
Tymczasem wiemy, że wielu z nas się teraz w domach modli, że zostały uczynione domy modlitwy. Wielu korzysta z internetu.
Zwróćmy uwagę na y, tę trójkę rodzeństwa betańskiego. Każdy z nich reprezentuje pewien aspekt tego bycia domowym kościołem i w ogóle bycia ko- kościołem, rodziną Chrystusa, prawda? Łazarz jest tym, który został wyrwany z łap śmierci i posadzony. To mamy bardzo ładnie pokazane w scenie namaszczenia w Betanii, dwa rozdziały wcześniej, prawda? Wyrwany ze śmierci, obdarzony życiem, posadzony obok Jezusa przy stole, gdzie może po prostu karmić się tym chlebem życia, którym jest Jezus dla nas, prawda? To jest pierwszy wymiar bycia Kościołem, że wszyscy jesteśmy właśnie w, ta, w taki sposób przeprowadzeni ze śmierci do życia. Przeżyliśmy naszą paschę, prawda, polegającą na tym, że, że Jezus nas po prostu obdarza życiem i miłością mocniejszą niż śmierć. Jest Marta, która usługuje przy stole. To jest ta diakonia, prawda? Aktywność Kościoła polegająca na służeniu, zwłaszcza tym, którzy są biedni, prawda? Którzy są potrzebujący.
Nikt z nich nie może czuć się samotny w tej rodzinie, prawda? I jest Mar- i Maria, która wylewa te drogocenne perfumy, cały funt, czyli jedną trzecią litra, prawda, na nogi Jezusa.
I jest Maria.
I yy, dom wypełnia się wonią olejku nardowego, który symbolizuje tę miłość, która jest odpowiedzią na miłość Boga, która oddaje życie za nas, nie? I my z kolei całe nasze życie, całe nasze serce oddajemy Jezusowi. Ten aromat miłości do Jezusa, prawda, czyni Kościół Kościołem. Bez tego Kościół staje się jakąś organizacją tylko charytatywną, pozarządową. Te trzy as- aspekty razem tworzą Kościół.
Maria też jest, można powiedzieć, takim domowym liturgiem. To ona słucha Pana u Jego stóp. To jest też istotne.
Oczywiście, to nam dopowiada z kolei Łukasz, prawda?
Tak.
I zobaczcie teraz domowy kościół, który mówimy też taką katechezę, że są trzy ołtarze w rodzinie.
Ważny aspekt jeszcze.
Jednym jest łoże małżeńskie, i drugim ołtarzem jest ten domowy stół, gdzie się gromadzi rodzina, gdzie się chwali Boga i dziękuje Mu. Trzecim jest ołtarz, w którym jest Eucharystia. Teraz ten ołtarz, ten domowy stół, gdzie się gromadzi rodzina, być może właśnie na modlitwę, na różaniec, na, na to, że razem oglądamy Eucharystię.
Czytanie Słowa Bożego i słuchanie
Że sobie usługujemy, pomagamy, bo zamknięcie w domu może prowadzić do dwóch rzeczy.
tak.
Albo będziemy się kłócić, tak jak zamknięci, uwięzieni, prawda? Dochodzą do głosu nasze różne animozje, znie, zniecierpliwienie, zmęczenie sobą także, zmęczenie ciasnotą, że nie możemy wyjść, prawda? Albo zaczniemy walczyć ze sobą, albo zaczniemy sobie pomagać. Lepiej widzieć nasze potrzeby nawzajem, prawda? To jest ta posługa Marty, prawda? W, w czym ci pomóc, nie? Na, na co dzień mąż, który, który pracuje gdzieś daleko, jest w trasie, nie ma na to czasu nawet zauważyć, czym się trudzi żona. Ma szansę zauważyć, bo może ci pomóc, prawda, w tej pracy, którą zazwyczaj robisz sama, nie?
I w efekcie widzimy, że może to uzdrowienie, że dzięki tej, ta choroba ma prowadzi do tego, że Syn Boży zostanie otoczony chwałą, że nasze domy staną się miejscem sakrum. Że już nie będzie profanum i sakrum, tylko że wejdziemy w nową przestrzeń życia.
też. Na pewno jest to wielka szansa, którą można wykorzystać. Jak zawsze Pan Bóg daje te szanse w naszej historii, naszego życia. Ale tu jeszcze bym jedną myśl taką dorzucił. Zobaczcie, to jest niesamowite, nie? Jak Pan Bóg potrafi czekać, wie kiedy wkroczyć, bo gdybyś tu był, On by nie umarł. Troszeczkę taka pretensja jest, że za późno działasz, Panie Boże. Nie, Pan Bóg ma tą świętą właśnie cierpliwość, wie, że pewne rzeczy nawet trzeba dopuścić w życiu człowieka, żeby potem mógł on faktycznie oczekiwać tej interwencji, tej pomocy.
W naszym naturalnym myśleniu na, na nasze cierpienie i śmierć przekreśla wiarę w miłość Boga do nas.
Tak.
Tymczasem Jezus pokazuje, że jest inaczej, że On, że ta miłość trwa nawet w cierpieniu i śmierci. On w niej jest obecny jako pierwszy, ponieważ Yy, wchodzi po prostu, jest, jest, jest obecny wewnątrz tego doświadczenia cierpienia i śmierci. Czeka tam na nas.
Tak, wielokrotnie to tak podtrzymuję na duchu, czy to żony, czy mężów nawet, czy dzieci, którzy modlą, modlą się za rodziców swoich, czy rodzice za dzieci, które gdzieś tam pobłądziły. Ja zawsze mówię, bądź cierpliwy. Pan Bóg wie, kiedy zainterweniować, ale czeka też na to osobiste wołanie tego człowieka, bo my nie możemy swoimi modlitwami jakby kogoś sparaliżować. Człowiek musi zawsze odpowiedzieć, tak jak tu Jezus odpowiada, miłością, bo go kochał, więc nie pozostawił go w tej sytuacji i, i nie chce pozostawić, ale ten drugi człowiek no, musi powiedzieć tak, tego pragnę.
No nie widać, nie? Kiedy Marta, która była pierwsza u Jezusa, wraca do domu i właściwie nie tłumaczy niczego Marii, tylko <laughs> mówi idź do Niego.
Tak.
I
Tak.
Pan jest, Pan jest,
on idzie z tym samym pytaniem.
Tak.
woła cię.
Tak.
Yy, wspomnieliśmy o różańcu, czy w ogóle o modlitwie rodzinnej. To jest właśnie ten olejek nardowy, którego zapach ma wypełnić, ma, którego aromatem ma się wypełnić nasz dom, prawda? Nasz yy, pokój, czy kuchnia nawet, gdzie się modlimy razem. I mamy taką szansę. I yy, przypomina mi się takie też doświadczenie, yy, które pokazuje, do czego ma służyć ta modlitwa, prawda? Nie zmuszaniu Pana, Pana Jezusa właśnie, żeby spełniał nasze oczekiwania, żeby, żeby na przykład odsunął chwilę śmierci kogoś bliskiego, kogo kochamy. Pamiętam kiedyś pewnej nocy modliłem się za kogoś, kto umierał gdzieś tam daleko i wyraźnie usłyszałem w sercu takie wezwanie, które nie mogło pochodzić z mojej, jakby z mojego własnego widzimisię, tylko jakby z zewnątrz, myślę, że od Pana Boga, że nie szarp go, żeby został, nie próbuj go zatrzymać, tylko to niech twoja modlitwa towarzyszy mu, po prostu bądź towarzyszyć mu z miłością, nie?
Widzimy się. Przeprowadź go, można powiedzieć. Tak.
W tym przejściu, nie? Że i rzeczywiście tej samej nocy ta osoba umarła, nie?
Tak.
Więc to było takie doświadczenie bardzo wyraźne, yy, które zapamiętałem na, na całe życie, wiary, yy, którą tutaj pokazuje nam jako wzór Maria, że ona, że jej wiara w Jezusa nie jest wiarą w cud, który Jezus zrobi, tylko ona mówi, Marta, prawda? Ja wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, który przyszedł na świat, prawda?
Wciąż wierzę.
Wiara w stanie absolutnym, wiara bezwzględna, polegająca nie na oczekiwaniu cudu od Jezusa, ale na przylgnięciu do Jego osoby, na dobre i na złe, w życiu i w śmierci, na zawsze, nie?
I tutaj tak.
Na przepadłe, jak to mówiła jedna z polskich świętych.
Świętych i wiesz, i to jest fajna ta myśl, którą znowuż do tych katechumenów skierujemy, którzy przygotowują się do chrztu, że ten jest przygotowany na chrzest, który właśnie potrafi złożyć takie wyznanie wiary, nie? Że wierzę absolutnym, wiem, że Bóg jest obecny w moim życiu na dobre i na złe, jak mówisz.
Wierzę w sensie absolutnym, prawda? Tę samą wiarę miał na przykład ojciec urzędnika królewskiego, z Bet-, z nie z Betanii, tylko z Kany Galilejskiej, który najpierw przybiega do Jezusa po cud, bo jego synek umiera, a potem, kiedy zaczyna iść za słowem Jezusa, Jezus nie, nie, nie robi tego, czego on oczekuje, bo on mu mówi: Jezu, przyjdź do mojego domu, a Jezus mu mówi: idź.
Tak. Tak.
Syn twój żyje, prawda? I musi jakby wbrew swoim oczekiwaniom pójść za słowem Jezusa. Następnie widzi, widzi do, na własne oczy, że jego syn żyje. Jego słudzy mu mówią, że to było właśnie o tej godzinie, o której on usłyszał. Wtedy po raz trzeci w tej Ewangelii podkreśla tekst, że uwierzył on i cały jego dom. Już u, u, uwierzył bez żadnych dodatków, bez żadnych opisów. Uwierzył w sposób absolutny. W sensie przylgnął do, do Jezusa, właśnie tak na dobre i na złe.
I to jest, wiesz, to jest ważne, to co mówi Józef, że kiedy twoja już relacja jest dojrzała z Chrystusem, ty go widzisz w różnych sytuacjach, nawet po ludzku właśnie no, absurdalnych, że to tak nie może być. Przypominam sobie tutaj świętej pamięci już Carmen Hernandez, kiedy rozpoczynała tą drogi neokatechumenalnej i ona daje takie świadectwo, że jak tam gdzieś Pan Bóg odnalazł ją, pokazał mu Kiko i ona poszła do domu jednego z tych cyganów, którzy się nawracali w tych barakach madryckich i mówi, kiedy zobaczyłam tą biedę, tak poruszającą, to ubóstwo i ojca, który modli się i błogosławi Boga nad tym ubogim stołem, który tam mieli, coś do jedzenia, mówi, zobaczyłam samego Boga.
Inicjatorkę drogi neokatechumenalnej.
Mówi, to jest niemożliwe, żeby człowiek tak ubogi, tak sponiewierany losem, chwalił Pana Boga i, i go błogosławił.
Czyli widzimy na przykładzie Marty, że ona dochodzi do takiego pewnego punktu, gdzie kończy się ludzka nadzieja. On umarł.
Tak.
Łazarz po prostu umarł.
Faktycznieśmy go do grobu złożyli.
Gdybyś tu był, brat by mój nie umarł. Ale, i teraz jest istotna rzecz, pewien, nazwijmy, krąg, nie?
Tak.
Takich różnych punktów, gdzie dochodzimy i dalej już nie ma nadziei. Wszystko się skończyło. To już wszystko nie ma sensu.
Może, może ewentualnie tak, albo już nic więcej nie możemy zrobić.
Nic nie możemy zrobić.
Zrobić. Może tak bardziej.
Tymczasem ona mówi, ale ja wciąż wierzę, że ty jesteś Mesjasz.
Tak.
Dla niej się otwiera droga jakby poza ten punkt śmierci.
Czyli
Wchodzi w zupełnie nową, nową przestrzeń, nową relację teraz z Bogiem, oczekuje.
To jest to, znowuż wracamy do naszych rekolekcji.
Interwencji Pana i ona się spełnia.
Pamiętacie tego lekarza, ateistę i kolegów, którzy się nawrócili, że ta, to świadectwo tego księdza, który właśnie umie, posługiwał umierającym i sam umarł z nimi, mówi, on nas przeprowadził poza granicę śmierci. I my teraz jesteśmy gotowi też swoje życie oddać już z głębokim sensem i z miłością dla tych umierających.
O to właśnie chodzi.
I tu jest właśnie wypełnienie tej Ewangelii, nie? Że Łazarzu wyjdź. I to jest to wołanie piękne Pana Boga, bo Jezus nawet zapłakał, bo wiecie, wiecie, dla mnie to jest wa- ważne takie, tak, bo wiecie, on tak rozumie te nasze cierpienia, ale wiedział, że musiał do tego punktu doprowadzić, nawet jakby nie interweniując mnie, kogoś, czy rodzinę pewną, i żeby był, ta chwała Boża się objawiła z wielką mocą, nie?
Popatrzmy właśnie na, na ten moment, kiedy widzimy Jezusa wzruszonego.
Gdzie my musimy wypalić się po ludzku, jak fajnie, fajnie powiedziałeś, że mam już granicę, ja już więcej nic nie mogę zrobić, ja już też jest ta, jesteś na, na tej granicy właśnie tej, na tej granicy pokusy, rozpaczy, no, beznadziei i wtedy z
Wiesz, to szatan cię bierze wtedy w swoje ramiona, już koniec, jest rozpacz, jest jakaś depresja, jest...
I właśnie nad tą, nad tą roz, rozpaczą Jezus płacze, jest nie tyle wzruszony, co przeżywa głęboki wstrząs, jakby jest to gniew Boga nad losem człowieka, którego grzech i śmierć doprowadziły właśnie do rozpaczy, nie?
wielką mocą. Tak. Tak.
Na skraj piekła. I on wchodzi w naszą śmierć, by nas stamtąd wyrwać, jakby z paszczy demona, nie?
Tak.
To jest bardzo istotna myśl, nie? Że my, my nie patrzymy na to, że to my żeśmy się doprowadzili do takiej sytuacji, że nie to, że my umieramy w sensie fizycznym, ale przestaliśmy się w ogóle jakby trząść dosłownie o swoje życie wieczne.
Bóg osobiście angażuje się w naszą śmierć, żeby nas ze śmierci wyrwać.
Jakby ono zupełnie nie istniało.
W tym dobrobycie straciliśmy absolutnie wyczucie to i rozumienie tego, że ja jestem stworzony i powołany do życia wiecznego. Nie do tego życia tutaj jak najlepszego na ziemi, ale do życia wiecznego. Tam nas prowadzi Pan.
Jest to, ciekawe jest to wezwanie, które wygłasza Tomasz do swoich współbraci.
Po to jest takie też doświadczenie.
Chodźmy razem z nim umrzeć, prawda?
Tak.
Czyli idąc za Jezusem idziemy nie po to, żeby nam było dobrze, żebyśmy nie cierpieli, żeby nasza śmierć była też jakaś tam słodka i przyjemna. Tylko idziemy po to, żeby umierać, prawda? W wielorakim sensie tego słowa, prawda? Umierać dla własnego egoizmu, umierać dla chęci manipulowania Bogiem, żeby realizował jakieś nasze, nasze plany. Umierać także w sensie oddawać życie, oddawać życie za braci.
Ja się, ja się, ja się zastanawiałem, czy Tomasz nie mówił właśnie w rozpaczy, że <laughs> dobra, to idźmy do Jerozolimy,
Ci, którzy...
Ale już, dobra, ale wiecie, bo jeszcze jedną taką myśl wam dorzucę.
zabiją nas.
Kiedyś,
Myślę, że tak jak zwykle u Jana, yy, ta myśl ma jakby drugie dno, ma głębszy duchowy sens.
tak, bo my kiedyś na spotkaniu studenci jeszcze w Homlu na Białorusi zadali pytanie, mówiliśmy o miłości, tu, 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 i w końcu jeden mądry mówi, proszę księdza, ale co to znaczy kochać, miłować? I ja mówię, krótko czy długo? Mam odpowiedzieć, krótko. Parę sekund tak postałem i Duch Święty mi powiedział niesamowitą myśl, kochać znaczy umrzeć.
A reakcja sali była... No i potem parę słów powiedziałem właśnie w tym duchu, nie? I to jest najpiękniejsze, najcudowniejsze, co Jezus może z nami zrobić. Że jesteśmy w stanie umrzeć dla siebie, żyć dla Boga i dla braci.
Dobrze, będziemy...
I rozwiązani od strachu przed śmiercią możemy naprawdę za, za, zacząć chodzić.
Tak.
Ostatnie zdanie tej Ewangelii,
Tak.
Piękne, przepiękne.
prawda?
I to jest...
Możemy zacząć chodzić rzeczywiście, iść śladami Jezusa aż do
Rozwiążcie go, pozwólcie mu iść.
Czyli musimy żyć we wspólnocie życia chrześcijańskiego, bo inni bracia, współbracia, współsiostry w życiu chrześcijańskim nam są bardzo potrzebni, aby nam też pomóc wyjść z tych sytuacji.
końca.
Rozplątać nas.
Tak.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Dobrej niedzieli. Z Bogiem.
Błogosławionej niedzieli życzymy.
i ksiądz Robert Muszyński.